Patrzcie na ten piękny wschód słońca. A co to może oznaczać? Że Nathan znowu rano wstał. Wstaliśmy jakoś szósta trzydzieści, no ale zanim się ogarnęliśmy, no to minęła już siódma. A naszym planem dzisiaj jest hike. A nie jest to zwykły hike, bo jest to P P Y hike. <laughs> A co jest celem P P Y hike'u? Celem jest ten oto tutaj wodospad. Teraz tak. To jest mega popularny hike i chcemy go zrobić po prostu zanim te tabuny ludzi wystartują, żeby mieć troszeczkę właśnie spokoju, fajnych widoczków tego wodospadu dla siebie. A po drugie, i chyba ważniejsze, to jest to, że ogólnie to można tylko dojść tak legalnie na taki widoczek wodospadu. I, i potem jest tylko taka, taka barierka, no nic specjalnego, no ale jest. I potem tam taka pani strażnik przychodzi czasami i pilnuje, bo już wejście pod sam wodospad jest nielegalne. A jeżeli jest nielegalne, to trzeba to zrobić. Więc my idziemy wcześnie, żeby pani strażniczka tam jeszcze nie doszła przed nami, żeśmy mogli sobie w spokoju wejść po ten wodospad, pocieszyć się życiem i, i nagrać jakiegoś fajnego vlogaska. Może zacznijmy od tego, gdzie jesteśmy. Mianowicie jesteśmy w Haleakala National Park. I ogólnie ten park, jego głównym takim miejscem jest wulkan o tej samej nazwie, ale także jego część się właśnie rozciąga aż do samego wybrzeża, no i zahacza o naszą część. I my tutaj kempujemy, no i właśnie będziemy robić ten hike do wodospadu. Ale to nie jest ostatni raz, kiedy w tym Haleakala Parku jesteśmy. No i oczywiście po drodze będziemy znowu mijać jakieś stawiki, jakieś mini wodospadziki, takie inne bajerki. No i oczywiście co? No wszędzie warning, warning, że woda, że o Jezu się utopicie, proszę bardzo tutaj, że proszę nie pływać. Tutaj, że skakanie do wody jest bardzo niebezpieczne. I wiecie, i drama, i drama, i drama, żeby tych tutaj właśnie nawet hamburgerów wystraszyć. No nas nie wystraszą, ale i tak z tego co czytałem, to no jest mało wody, jest sucho, więc akurat na ten wodospad, na który teraz pierwszy idziemy, no to tam nie za bardzo chyba nawet będzie jak się kąpać. Co nie zmienia faktu, że podejdziemy pod. Hajczek zaczyna się takimi schodami. No i tutaj się już rozdzielamy od drogi. Nawet patrzcie, sympatyczni ludzie po hajku zostawiają kijki bambusowe, jakby ktoś potrzebował wsparcia. Więcej informacji o tym, że ślisko, że dużo wody i że w ogóle trzeba uważać.
A nasz hajczek prezentuje się tak. No i nasz cel Waimoku Falls jeden osiem mili. I racja, jest ślisko. Może to też z tego względu, że tak ostro lało dzisiaj w nocy, więc trzeba będzie uważać. Ale radzę ten hajczek zrobić właśnie no max o tej siódmej, siódmej trzydzieści wyjść. A potem już zaczną się ludzie zbierać i czar pryśnie po prostu. Następny pozytyw hajku rano. Nie ma jeszcze słońca. Jeszcze to słońce nie dopierdziela. No i pierwsza niespodzianka na naszej drodze. Mućka. Siema Mućka. Ciekawe, czy dzika? Czy ktoś sobie tu wypasa po prostu krówki. Bo widzicie, jest tu jakiś płot. Znajduje się tu e, jakiś prywatny teren chyba. Nie będziemy uciek straszyć. O, już se uciekły. Jakieś dziwne dźwięki tutaj są, jakieś takie głośne muczenia, jakby, nie wiem, zarzynali krowy. Jakieś takie inne odgłosy dżungli. No ciekawe. No i naszym pierwszym stopem jest Makahiku Falls. No i zobaczymy, czy te fallsy są, czy ich tam nie ma. No powiem wam, za dużo to sobie nie pooglądamy. Tam jest taka, ale taka siuśkawica, że ledwo co tam woda leci. Ale widoczek ładny. No miejmy nadzieję, że ten drugi, dużo, dużo większy wodospad będzie tego warty. Słyszycie? O tych dźwiękach właśnie mówię. Co to jest do cholery? No i dobra, widzicie, teraz przechodzę obok takiego znaku, w którym jest napisane, że zostań na szlaku, że nie wchodź tutaj, bo były wypadki. Jest taka ścieżka. I to zazwyczaj znaczy, że jest jakiś fajny widoczek, tylko po prostu jakaś ciamajda się poślizgnęła, no i przez to nie pozwalają tam wchodzić. Więc miejmy nadzieję, że ja aż taką ciamajdą nie będę. Wejdę tam i zobaczę, czego to oni tak się wzbraniają, żeby nam... O, patrzcie. Nie dość, że jest znak, to zobaczcie, jeszcze zrobili taki płot.
Ale jak widzicie, tu jest takie obejście. Tutaj też. Więc widocznie oni bardzo nie chcą, żebym ja się tam dostał. No więc dobra. Najwyżej tego nie widzieliście. A my idziemy dalej. Zaraz zobaczymy, o co tutaj chodzi. Co jest tak tajnego, że nie pozwalają nam tego zobaczyć tak oficjalnie, legalnie. No, ale mogłem wziąć długie spodnie, bo trzeba się przedzierać przez chaszcze. Wow! Patrzcie, i tu już mamy widok na drugi wodospadzik z boczku. Zobaczymy, co dalej. Może tu jest jakiś hajk, może jakieś zejście do tego wodospadu. Wcale bym się nie zdziwił. Patrzcie w ogóle na te wielkie rośliny. W życiu nie widziałem takiego czegoś. I to też jakby stanowi taką naturalną granicę. Taką bramkę, żeby tutaj nie przechodzić. No ale już dochodzimy. O kurwa. Sorry za przekleństwo. Patrzcie. Ale czad. Więc dotarliśmy na tył tego wodospadu. Tutaj on sobie leci. A tutaj mamy cały zajebisty widoczek i taki kanionik nawet. Czuję się trochę jak Indiana Jones. Ale ślisko. Trzeba uważać. No więc dobra, co? Podejdziemy po ten wodospad. Trochę jolo, co? Ale patrzcie, jakaś iklawica malutka. Tam jeszcze trzeba będzie wejść, zobaczyć, co w tym kanionie słychać. Ale jeszcze sobie tu zejdziemy. Hopses. No dobra. Bliżej już nie zejdę. Już się bliżej nie da. Tak wygląda ten wodospadzik. Z...
Więc pamiętajcie, jak chodzicie po tych hajkach i widzicie, że zostać na szlaku nie wolno i im więcej przeszkód, jakichś płotów, siatek, w ogóle pierwszy raz w życiu to widzę, to znaczy, że tam będzie najlepsza miejscówka, najlepszy widok. Tylko oczywiście robicie to na własną odpowiedzialność, dobra? No a ten wąwozik prezentuje się tak. I powiem wam, mega zajebista, fajna oaza. Nawet, żeby tu przyjść wychillować. Nie musicie nawet podchodzić tam, pod ten wodospad, ale nawet wpaść tutaj, może wziąć właśnie jakieś buciory do łażenia po wodzie. Sobie z lekka poeksplorować ten wąwozik. Zaświadczam wam, że tutaj na pewno żadnych tłumów nie zobaczycie. A więc dobra, wracamy na oficjalny szlak. Pamiętajcie, nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Ha, troszeczkę się zmachałem, a jeszcze kawałeczek przed nami. Kolejny ciekawy okaz natury. Nie wiem, nie mam pojęcia na temat drzew. Strzelam, że to jest baobab indyjski. A tak grubo strzelam. Coś pamiętam, że coś indyjski i jakieś takie podobne drzewo było właśnie posadzone na konie, na Big Island. Czy to baobab był, to nie mam w ogóle zielonego pojęcia. Ale powiedzmy, że na dziś on się nazywa baobab indyjski. A jak on się naprawdę nazywa, to dajcie mi znać. Tutaj też jakieś ciekawe drzewka z jakimiś takimi czerwonymi, pomarańczowymi kwiatami u góry. Ale tutaj nawet nie będę zgadywał, czy to jest jakieś indochińskie, indochińskie czy francuskie. No bo mówię, no. No bo w drzewach to ja może co najwyżej odróżnię kasztan od sosny. No i widzicie? Znowu każą mi, no znowu każą mi iść w krzaki. Ja chyba nie dojdę do tego wodospadu dzisiaj. Okej. Już chyba mniej więcej wiem, gdzie dojdę. Pamiętacie ten wąwóz tam? No to ten wąwóz się tu ciągnie i chyba dojdziemy na widok tego wąwozu od góry. Let's check it out. No i się nie pomyliłem. Patrzcie.
Jakbym był przygotowany i miał buty do łażenia, to mógłbym sobie tym wąwozikiem tutaj przejść, tu dopłynąć i mieć całą jamę dla siebie, plus prywatny wodospad, chociaż ta woda to taka trochę mulista, nieprzyjemna i tutaj jest ostro zacienione, więc pewnie jest zimno, a jak jest zimno, to ja nie lubię, jak jest zimno. Ale warto, warto było tu podejść. No jest trochę mokro, trochę, trochę kałużyście, trochę ślisko. Przed nami pierwszy mostek. Powiem wam, całkiem klimatycznie to wygląda. Zaraz zobaczymy, czy jakieś widoczki może będą. O! Mostek też jest śliski. I to tak ostro. O. Kolejny wodospadzik, kolejne jeziorko. A my wbijamy do lasu bambusowego. Ponieważ ten hike w dużej mierze składa się właśnie też z lasu bambusowego. No i to też jest właśnie atrakcja. No i jak widać tutaj na załączonej tabliczce, milę już przeszliśmy. Właściwie mile kropka dwa. zero osiem mili nam zostało do końca. I tutaj to mnie bardzo ciekawi, bo tutaj jest jakiś dodatkowy hike. I ja już tutaj byłem sześć, sześć lat temu dokładnie. I ten hike też był tak samo zagracony. No i teraz właśnie nie wiem, do czego ten hike prowadził. I tak myślałem, że za tym razem pójdę go sprawdzić. Ale on jest tak zawalony i właściwie nie widać żadnych śladów, żeby ktokolwiek tędy już chodził, więc... Więc nawet żadne wariaty już tamtędy nie chodzą, więc może nie warto. Bo jakby było warto, to byłyby jakieś boczne hajki. Kolejny mostek przed nami. Jakbyście chcieli sobie dojść bliżej tego wodospadu, to tutaj jest taka ścieżka. I tu akurat nie ma tabliczki, że jest niebezpiecznie, więc znaczy, że jest w miarę bezpiecznie. Ale tu się za dużo nie dzieje. Szaro, buro. Słyszycie ten helikopter? No bo jest też opcja, żeby ten wodospad zobaczyć właśnie z góry. Możecie sobie wziąć tour helikopterem dookoła tutaj tej doliny całej.
No i przed nami majestatyczny wodospad Waimoku. No i teraz, tak jak mówiłem na początku, nie wolno. Ale nie po to specjalnie o ósmej rano tu zapierdzielałem, żeby właśnie było wolno. Idziemy. Jest troszeczkę przedzierania się przez takie chaszcze. Widać, że aż tak za bardzo to ten hike tutaj nie jest uczęszczany. No ale jakieś dwie trzy minuty później naszym oczom ukazuje się w swojej pełnej okazałości. No i sami mi teraz odpowiedzcie, czy było warto tak delikatnie złamać prawo, czy nie było warto. Oczywiście najważniejsze pytanie, wiem, na pewno chodzi wam po głowie. Natan, jaka temperatura wody? Już się robi. Przejdziemy sobie po ten mniejszy wodospadzik. Tak więc odpowiadam. Woda jest... nie jest zła. <laughs> No ciepła to ona nie jest, ale zimna też nie. Nie wiem, czy to coś da, ale ten wodospad jest tak wielki, że wspiąłem się troszeczkę wyżej, żeby może bardziej go ogarnąć, ale dalej muszę ostro tą kamerą do góry walić. Dobra, ostatnie pożegnanie. Jesteś bardzo piękny! I lecimy dalej, bo to <coughs> bo to dopiero początek naszej wycieczki po wodospadach dzisiaj. Tak w ogóle to się chciałem pochwalić. Jest ósma trzydzieści rano. Zaraz się zabiję. A Nathan już zrobił swój pierwszy hike. Impossible. Dobra, taka informacja dla was, zanim jeszcze opuszczę ten wodospad. To tu jest taka ważna informacja, bo widzicie, no dzisiaj mamy taką siklawicę, tak? No jest taka siklawica. Ale mówią, że tutaj z takiej siklawicy do takiego wielkiego monsunu może w kilka minut się zmienić.
No i wtedy już bym tam nie radził podchodzić. Znaczy, sprawa wygląda tak. No jeżeli wiecie, że przez ostatnie dwa dni ostro padało, no to wtedy się tam nie wpierdzielajcie, bo wtedy ta wielka fala może uderzyć. Tak jak już widzieliście chyba na wcześniejszym moim takim timelapsiku, to ten hike to jest takie połączenie. Widzicie, z jednej strony są schodki, z drugiej strony są skałki, jakieś chaszcze, no a potem macie taki sobie normalnie chodniczek. Więc no, moc wrażeń. Tak w ogóle, jeżeli wam się wydaje, bo mnie się wydaje, że ja za dużo gadam na tych vlogach, to dajcie mi znać, to się zamknę. Bo czasami wydaje mi się, że tak plotę głupoty trzy po trzy niepotrzebnie. No, to teraz nic nie będę mówił, a wy się rozkoszujcie spacerem po lesie bambusowym. Nie wiem, czy słyszycie albo widzicie, ale zdeczka pada. A miało padać dopiero za dwie godziny. Tak więc następna porada. Jak idziecie na hajki na Hawajach, to zawsze sobie weźcie tą kurtkę przeciwdeszczową czy whatever. No bo jak widać na apce z pogodą nie można tutaj polegać. No i żeby nie było, no to właśnie taka piękna pogoda mnie została. Tak szczerze powiedziawszy, to ma to też jakiś swój klimat hajkować w deszczu. Nawet jak się nie ma kurtki przeciwdeszczowej. No i powiem wam, ten hike o siódmej trzydzieści to był idealny czas, bo jest godzina dziewiąta i chmary ludzi zaczynają po prostu tutaj hajkować. Hi, how are you? Nie ma już żartów. Robi się naprawdę ostre błoto, ostra chlapa. Idealnie zaczęliśmy ten hike, ale powinniśmy jeszcze tak z pół godziny wcześniej go zacząć. Znaczy, tak jak mówiłem, miało padać o jedenastej, a nie o dziewiątej. Tak w drodze powrotnej sprawdziłem Google Map. Google Map podpowiada, że to jest banyan drzewo. Cokolwiek to banyan znaczy. Może bandzian? I don't know. Przemoczony, ale szczęśliwy. Pogoda już się powoli rozpogadza.
A ja teraz lecę do Visitor Center kupić pas do National Parków, bo tego pasu nie mamy, a jeszcze nam się tutaj przyda. A wczoraj w nocy przyjechaliśmy, bramki już były zamknięte, wszystko już było zamknięte, więc po prostu rozbiliśmy się tak na pirata. Ale mieliśmy tu rezerwację oczywiście, więc idę zrobić teraz porannego check-ina, no i kupić tę kartę. Mamy tutaj takie małe Visitor Center. Jest i mała wystawa. Jest bębenek. Mm. <laughs> Taki widoczek mamy po wyjściu z Visitor Center. Znalazłem tutaj też taką fajną mapkę, to się z wami od razu podzielę, tak więc tutaj wylądowaliśmy. Tą tutaj całą zakichaną drogą dojechaliśmy. Tu jest miasteczko Hana. My tutaj dalej, dalej, dalej pojechaliśmy. Tutaj jest nasz kemping. Tutaj dzisiaj byliśmy nad tym wodospadem. No i teraz jeszcze będziemy odwiedzać jakieś takie mniejsze różne wodospadziki tutaj. Będziemy się wracać. No a jutro z rana już będziemy jechać tym drugim zboczem wulkanu. Tutaj dookoła. Tu gdzieś będziemy się bujać, żeby potem na zachód słońca na nowo wjechać do parku Haleakala, ale tym razem już do tej głównej części wulkanicznej, bo będziemy właśnie podziwiać zachód słońca na szczycie wulkanu. Ale to dopiero jutro. Wjeżdżamy szybko na kemping, żeby zobaczyć obczajkę mojego namiotu, bo zostawiłem go lekko otwartego. No bo nie spodziewałem się, że ten deszcz nas zasta. To od razu wam pokażę, jak wygląda nasz kemping za dnia. Tutaj mamy toaletki. Tam jest jakiś hajczek do góry. No a więc, jak widzicie, miejscówka jest przepiękna. Kemping jest zajebisty. I wszystkim wam z całego serca polecam robić tą Road to Hana i zatrzymać się tu na minimum trzy dni. My się zatrzymaliśmy na dwa i ja wiem, że to jest turbo, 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 turbo błąd. Trzy to jest minimum, ale żeby tak naprawdę to wszystko tu poczuć, pozwiedzać i troszeczkę pochillować, to nawet bym powiedział cztery albo nawet pięć. A teraz patrzcie, Nathan, idiota, odsunął sobie rano, bo chciał sobie troszeczkę przewietrzyć. No i teraz mam nadzieję, że mi nie zalało nic w środku, bo się zapłaczę. Mhm. Elo. trzy dwa zero.
Dobra, to ja idę suszyć namiot. Powiem wam tak, no, ta moja koszula już bardziej mokra nie będzie, więc idealnie nada się na osuszenie tego grajdołu. No ale jestem dzban. Nie popełniajcie takich amatorskich błędów jak ja. No i dodatkową zaletą tego kempingu także jest to, że po kilku kroczkach mamy taki oto dostęp tutaj do klifów, a kamiennej plaży, ale jest klimacik.